Cześć, dzień dobry, witam Was kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Jesteśmy właśnie z Szymonkiem w drodze do centrum. Korzystamy z tego, że jest fajna pogoda. Stwierdziliśmy, że idziemy sobie zrobić spacerek, a przy okazji jakieś zakupy i zobaczyć, co mają fajnego i ciekawego na sklepach. Także nie przedłużając, zabieramy Was ze sobą.
No i kochani, wróciliśmy przed chwilką do domu, także pokażemy Wam teraz, co kupiliśmy. Jeśli chodzi o Primaniego, to nie ma zbytnio nowości, w sensie takim, że ostatnio byłam i było to samo, co dzisiaj, także naprawdę poczyniłam takie mini, mini zakupy. Jeśli chodzi natomiast o Action, to w Actionie jest dużo więcej rzeczy, co mnie zainteresowały, natomiast nie kupiłam ich ze względu na gabaryt i to, że po prostu nie dotarłabym z nimi do domu, także mój mąż myślę, że podjedzie i mi je dokupi, natomiast też te rzeczy, które widziałam na internecie, nie ma ich tutaj na sklepie, więc nie wiem, czy jeszcze nie mają towaru, czy po prostu będzie w późniejszym czasie. Natomiast teraz Wam pokażę, co kupiliśmy właśnie i zaczniemy sobie od tej malutkiej reklamóweczki. No i żeby było mi mało, to kupiłam sobie jeszcze skarpetki. I jedne są takie ze Stitchem, niebieskie, tutaj czerwony, taki mocny czerwony i ta ostatnia para, no to różowiutkie. 37,42, 3 pary, zaczekaj, i koszt to jest 4,50. Także jedne skarpetki i drugie, powiem Wam, zastanawiałam się, czy je wziąć, czy nie, ale stwierdziłam, że biorę. Coca-Cola i tutaj mamy też 4 pary, znaczy nie też, ale mamy tutaj 4 pary i za nie zapłaciłam 6 euro. I tak, mamy tutaj kolor zielony i na kolorze zielonym mamy Sprite, na kolorze pomarańczowym mamy Fantę, na kolorze różowym mamy Colę Cherry i tutaj na żółtym mamy Fantę jaką? Cytrynową. Także takie kolejne skarpetki, tak jakby było mi jeszcze mało, no to mam następne. I sklep, w którym byłam, to jest, słuchajcie, jeszcze Van Haren. Powiem Wam, że chodziłam od jakiegoś czasu za tymi butami letnimi. Zastanawiałam się, czy je kupić, czy nie, ale dzisiaj powiedziałam, że jeżeli będą i będzie mój rozmiar, to je kupuję. No i są. Myślę, że u mnie już je dobrze znacie. One nie są identyczne, ale są, czekajcie, ale są podobne. Takie, słuchajcie, zwykłe ciapeczki, jak my to mówimy. Gumeczka, natomiast tutaj mają taki ala skórzany pasek. Griechenland. I one były teraz nawet w promocji z 20 euro na 15, także naprawdę się opłaca. Są mega wygodne. Tyle, że tutaj mamy tym razem zamsz, a nie tą ala skórkę, co mam przy tamtych. Natomiast założyłam, są dobre, wygodne, także to najważniejsze. Więc ja już po części też na lato zabezpieczona i przygotowana. No i przechodząc tutaj już sobie do Actiona.
Mamy sporą torbę. No i pierwsze co, jak widzicie, rzuca nam się tutaj w oczy, to jest oczywiście ręcznik papierowy, który bardzo lubię. I jeżeli tylko mam możliwość, to kupuję, także ręcznik papierowy. Dalej byłam jeszcze w Kruidvacie na chwilę, kupiłam sobie moją ukochaną kawę ziarnistą. I tutaj mamy 500 gram za 6,50, więc też się opłaca. No i z Actiona dalej mam płyn, Szymonku, płyn, weź to proszę te skarpetki, bo upaprzysz. Płyn do mycia szyb, nowość, wcześniej go nie było w Actionie. Szymonku, wcześniej go nie było w Actionie, teraz się pojawił, więc od razu go kupiłam i tutaj mamy 850 ml. I ja za niego, słuchajcie, zapłaciłam, ile ja za niego zapłaciłam? Jakoś 2 euro, 2 z groszem, 2,20. O, także spoko. Dalej kupiłam psiakom, Boże, Pedigree. I za Pedigree zapłaciłam 4,77. Jak za 28 sztuk to się naprawdę... Dobrze, jak za 28 sztuk to się naprawdę opłaca, bo starczy im na... No nie, nie na cały miesiąc, ale na pół miesiąca. Kolejna rzecz, kolejny gadżet do domu. Coś takiego, czyli odstraszacz, pułapka na owady. O, odczepiane dno ułatwiające czyszczenie, odpowiednie do użytku domowego, pokoi dla dzieci, salonów, sypialni i tak dalej. Zasięg 15 m², długość kabla 120 cm. Także takiego LEDa, o, tak on wygląda tutaj na komodzie, założymy. I on jest w kolorze właśnie czarnym i jeszcze białym. Także mamy kolejnego odstraszacza na komary, ale ile on kosztował? On chyba kosztował około 4 euro, jak się nie mylę. Dalej mam tutaj, oczywiście tym razem musiałam dwie sztuki kupić. Jest to, słuchajcie, samolot. Ale ten samolot ma, słuchajcie, kółeczka. I on jest takim, o, tutaj zobaczcie, pistoletem. Jego się tu tak zakłada. I tak się, wiecie, naciska i na wystrzelenie, na wystrzał. I jedno mnie kosztowało chyba 2,50, więc wzięłam dwa, tyle że dwa inne kolory. Waciki. Ja wacików ogólnie nie używam, ale ostatnio się skończyły, a zawsze warto mieć, więc paczka okrągłych wacików. 60 eurocentów? Jakoś tak.
Folia bąbelkowa do pakowania paczek, bo ostatnio też wykończyłam. Wzięłam sobie też, w sumie dla dzieciaków, Memory Kit. Pozwala stworzyć pamiątkowy odcisk stópek lub rączek dziecka. Ja za tym długo chodziłam, jednego czasu faktycznie to było na stanie, ale stwierdziłam, że nie będę jednak tego kupować. Natomiast dzisiaj pomyślałam, że no wiecie, pomimo tego, że Antoś czy Szymon są już więksi, to stwierdziłam, że jednak i tak kupię i zobaczymy. Zrobimy tutaj Szymonkowi odcisk dłoni, zobaczymy, czy Antosiowi też będzie pasować. Szymon! Czekajcie. Czy Antosiowi też będzie pasować? Jeśli tak, to też dokupię i zrobimy taki właśnie pamiątkowy odcisk i do tego zdjęcie. I to kosztowało też 2,50 albo 3 euro. Dalej taśma dwustronna. Tutaj wziąłem taki odświeżacz powietrza. Powiem Wam, że w sklepie psikałam i któryś ładnie się rozpylił. Nie wiem, czy to ten, czy nie, ale tutaj jest zapach kwiatowy, także zobaczymy. Ładnie pachnie. Ojoj, to ten był <laughs> piękny zapach kwiatów. Jezus, Szymuś. Także polecam Wam serdecznie, jeśli się zastanawiacie nad zapachem jego, zakupem jego, tego zapachu. Był jeszcze zapach grejpfrutowy, jak się nie mylę, ale oczywiście ten był bardziej chodliwy, więc też wziąłem i on kosztował ile? Niecałe też euro 48, więc spoko. I ostatnie dwie rzeczy, jakie tutaj mam, to są, słuchajcie, widziałam ostatnio na internecie właśnie, więc prawie zostały mi wykupione wszystkie. Wzięłam dwie. To są, dokładnie mówiąc, kolorowe lampki, takie solarne, LEDowe na ogródek. Tutaj mamy tego LEDa, one są na baterię normalnie. Tutaj wkładacie sobie, o Jezus, tą końcóweczkę, wbijacie w donicę. No i mamy tutaj naszą dekorację. Mamy tutaj 6 kuleczek. Postaram się Wam pokazać to. O, proszę bardzo. I one, no chyba się co jest? One tak właśnie, styku nie masz, czy co? Tak świecą na różne kolory, niebieski, żółty, czerwony i tak dalej. Także będziemy je, no patrzcie, będziemy testować. I one kosztowały jedno 2,88. No i moi drodzy, to są całe zakupy. Jestem ciekawa, co Wam się najbardziej spodobało. Czy w ogóle Wam się coś spodobało? Jeśli tak, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Przepraszam za hałasy tutaj, które Szymon robi. I dziękuję Wam bardzo serdecznie jeszcze raz za oglądanie. I widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!